Cześć, witam Cię w dodatkowym odcinku EVNEWS, bo tyle się wydarzyło, że nie ma sensu czekać dwóch tygodni, także zaczynamy. Zacznę od modelu trzy w wersji standard, który właśnie dołączył do amerykańskiego konfiguratora. Ta wersja trójki chyba troszeczkę wszystkim umknęła. Mi się wydaje, że Tesla też ją sobie gdzieś tam testowała w Stanach, natomiast ona się tak niewiele różni od zwykłej trójki, że pewnie po prostu nie została nawet zauważona. Z zewnątrz tak naprawdę tylko po tych nowych, brzydszych kołpakach ją poznacie. Pod tym brzydkim kołpakiem też jest inne koło stalowe, nie aluminiowe, tak jak w tych modelach, które teraz się nazywają premium. Kolejną zmianą, której też się wychwycić nie dało, to jest to, że kolor Stealth Grey, który wcześniej w Teslach Model trzy był za dopłatą, teraz jest podstawowym kolorem dla każdej wersji Tesli, także tej standard, a za biały, który był poprzednio darmowy, teraz musimy sobie dopłacić. I jak już jesteśmy przy cenach, to teraz w Stanach ten najtańszy Model trzy startuje od trzydziestu siedmiu tysięcy dolarów. Ten model teraz otwiera gamę, jeśli chodzi o Model trzy. Zniknął model podstawowy z napędem na tylne koła. Technologicznie ta wersja standard to jest tak naprawdę Model trzy z napędem na tylne koła, który właśnie wypadł z konfiguratora. Zmiany natomiast są, jeśli chodzi o wyposażenie, jeśli chodzi o wnętrze. Teraz to wnętrze to jest taki miks starej i nowej trójki, bo mamy ten odsłonięty cup holder, a nie zasłonięty w całości, tak jak w trójce poliftowej. siedem głośników, nie ma możliwości do kupienia audio premium. W Stanach brak F M, u nas raczej będzie. Zamawiający trójkę standard w Ameryce także nie dostają w standardzie e, autopilota. U nas myślę, że raczej będzie. Z wnętrza zniknęły ambienty, pozostało tylko oświetlenie na nogi. Fotele, tak jak w modelu Y, częściowo materiałowe, częściowo skórzane, podgrzewane tylko z przodu, podgrzewania z tyłu i wentylacji z przodu nie będzie. I jak już jestem przy braku ambienta, to wspomnę też, że prawdopodobnie w przyszły weekend na kanał wpadnie recenzja Sexy Strip od Enhance, czyli to jest ambient, który możecie sobie sami dołożyć do przedliftowego modelu trzy, modelu Y, bardzo fajnie go skonfigurować, więc na przykład jeżeli model trzy Standard albo model Y Standard sobie zamówicie, będzie Wam bardzo ambientu brakowało, to będzie sobie można właśnie od Enhance um, to dołożyć i on spełni dokładnie te same funkcje, które spełnia ten montowany seryjnie ambient. Jeśli firmy Enhance nie znacie, to ja bardzo serdecznie odsyłam do moich innych filmów, gdzie recenzowałem wiele produktów tego producenta. No i z przyjemnością też Wam ogłaszam, że udało mi się uzyskać kod rabatowy e, dla Was. dziesięć procent na wszystko ze sklepu Enhance z kodem Czarek. Jeśli ktoś e, czaił się na Commander, chciał zamówić, e, a cena go troszeczkę odstraszała, no to jest teraz dobry moment. Kod znajdziecie też w opisie. Rzecz, z której wiele osób się śmieje, ja w sumie trochę też. E, lusterka będą składane ręcznie. W modelu trzy Standard udało się zachować panoramę, która, jak wiecie, z modelu Y wypadła. Ale do modelu Y Standard wrócimy sobie za chwilę. Podstawowe pytanie, czy i kiedy taka Tesla będzie dostępna też w europejskich, między innymi w polskich konfiguratorach? No według mnie będzie, jak najbardziej. Wiemy, że w tym momencie Tesla próbuje taką e, trójkę standard tam, gdzie jest produkowana na nasz rynek, czyli w Chinach, homologować, więc raczej kwestia czasu. Podejrzewam, że pewnie jeszcze w tym kwartale też zobaczymy trójkę standard. R W D wypadnie, więc jeżeli chcesz taką trójkę z napędem na tylne koła podstawową kupić, no to pewnie jest to jedna z ostatnich chwil na to. Ta cena trzydziestu siedmiu tysięcy dolarów w Stanach prawdopodobnie odpowie cenie na poziomie stu siedemdziesięciu, może stu siedemdziesięciu pięciu tysięcy złotych brutto. No i pewnie podobnie jak w przypadku modelu Y zostanie zlikwidowany model z napędem na tylne koła, więc ten przeskok do e, trójki premium będzie dosyć duży. Mam tu oczywiście na myśli przeskok cenowy, ale ten przeskok, jeśli chodzi o to, co jest oferowane, no też jest całkiem duży, bo sporo rzeczywiście zostało z modelu standard usunięte. W tej nowej serii EVNEWS zazwyczaj coś o ładowarkach Wam opowiadam, zazwyczaj to też były jakieś wiadomości na temat ładowarek Tesli, a dzisiaj Wam opowiem o ładowarkach Orlenu, które zaczynają się robić naprawdę konkurencyjne. Przede wszystkim ze względu na cennik, bo Orlen na październik przedłużył swoją promocję, jeśli chodzi o ceny na ładowarkach. Tutaj Wam wklejam, jak wyglądają ceny, zarówno jeśli chodzi o A C, jak i D C. Problemów z ładowarkami Orlenu do tej pory było kilka. Raz, że najczęściej to jest tylko jeden słupek, czyli tylko dwa miejsca do ładowania, C C S, CHAdeMO i A C. Dwa to prędkości, najczęściej pięćdziesiąt, sto dwadzieścia, czasami sto pięćdziesiąt kilowatów, więc nie najszybciej. No i poza tymi cenami promocyjnymi też było dosyć drogo. Ale takim niewątpliwym plusem, jeśli chodzi o ładowarki na Orlenie, jest ich ilość. Po prostu tych stacji paliw Orlenu jest bardzo dużo, na wielu z nich mamy te ładowarki, więc ta gęstość jest naprawdę całkiem, całkiem dobra. Orlen w tym tygodniu ogłosił, że teraz postawi na budowę hubów ładowania, więc punktów z większą ilością ładowarek, także tych szybkich ładowarek. Pierwsze tego typu huby w Polsce zostaną uruchomione jeszcze na przełomie października i listopada. Jak się uruchomią, to na pewno na jakiś jeden pojedziemy i sprawdzimy, jak to działa i ile to kosztuje. A do końca przyszłego roku będzie ich w Polsce ponad pięćdziesiąt, więc porównując to do mniej więcej dwudziestu hubów Tesli, to już jest dwa razy tyle, no w dosyć krótkim czasie trzeba zauważyć. Nowe punkty Orlen Charge to będą ładowarki do czterystu kilowatów i tutaj Orlen deklaruje, że nawet jeśli to obłożenie będzie spore, to i tak poniżej tych dwustu kilowatów mocniej powinna spadać. No jeśli by tak było, to naprawdę super. Jeżeli sobie w aplikacji Orlen Charge wyszukacie hub, no to pokażą Wam się te planowane lokalizacje. Jakiś taki pierwszy z brzegu nowy, w Nowym Dworze Gdańskim hub. Jak sobie klikniemy, to widzimy, że planowane jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem e, ładowarek do czterystu kilowatów. Więc no całkiem fajna stacja. Szczególnie gdyby te ceny promocyjne się utrzymały, to Orlen naprawdę stanie się dla Ionity i Greenwaya bardzo konkurencyjny. Mała aktualizacja, jeśli chodzi o program Nasze e-Auto. Według najnowszych doniesień elektryki spoza Unii Europejskiej oclone, nawet oclone zero procent jednak zostaną w programie. Pozostałe zmiany ogłaszane jakiś czas temu, jeśli chodzi o program Nasze e-Auto, mają zostać, czyli między innymi zmniejszenie całkowitego budżetu z jeden przecinek sześć do jeden przecinek dwa miliarda, także mm, rozszerzenie kategorii pojazdów na kategorię M jeden, N dwa, N jeden, Em, też to wszystko ma być utrzymane, ma zostać zlikwidowany bonus, e, dochodowy, ale to najważniejsza kwestia, na której nam zależało, czyli właśnie dotacje między innymi na Tesla Model trzy, e, z tego się ministerstwo na szczęście wycofuje. Ministerstwo na swojej stronie co dwa tygodnie publikuje raport, z którego możemy wyczytać, ile już wniosków zostało złożonych, ile już, e, wniosków zostało wypłaconych i na tej podstawie możemy sobie mniej więcej szacować tempo, mm, do kiedy program, e, wystarczy. Na dzisiaj środków zostało na około jedenaście tysięcy pojazdów. Jeśli chodzi o liczbę wniosków składanych dziennie, to chyba około dwustu się, e, waha, no więc możecie łatwo policzyć mniej więcej, kiedy środki z tej puli się wyczerpią. No i na sam koniec model Y Standard już do zamówienia, cena sto osiemdziesiąt cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych. Bateria z wersji niedostępnej już w konfiguratorze z napędem na tylne koła, czyli L F P sześćdziesiąt dwa i pół kilowatogodziny. Jako że z konfiguratora zniknęła właśnie ta wersja z napędem na tylne koła, która kosztowała dwieście pięć tysięcy złotych brutto, to ten przeskok pomiędzy, e, modelem Standard a Premium za dwieście dwadzieścia tysięcy jest dosyć duży. I jeśli chodzi o model Standard, to zamówicie go tylko na osiemnastocalowych kołach. E, auto będzie wolniejsze niż poprzednie R W D, bo siedem i dwie sekundy do, e, pierwszej setki. Też troszkę będzie się wolniej ładował, maksymalnie do stu siedemdziesięciu kilowatów. Jeśli chodzi o wyposażenie, to już się z tego śmialiśmy, e, kilka razy. Dach szklany jest, ale został zam-, e, zasłonięty, e, materiałem pod sufitką, więc od zewnątrz go widać, a od środka go, e, nie widać. Brak filtrów HEPA to jest duży minus, bo to jest, podejrzewam, jakaś bardzo niewielka oszczędność, a jednak to jest nasze zdrowie, to co wdychamy, więc, e, tego typu oszczędności nie wspieram. Brak świateł matrycowych, które w Tesli coraz lepiej działają, więc w sumie szkoda, że tutaj w tym modelu standard, em, tego zabraknie. Zupełnie inne za to jest wnętrze. O ile w trójce trochę zrobili taką hybrydę wnętrza ze starej trójki z nową trójką, to tutaj jest zupełnie inne wnętrze, bez tunelu środkowego, e, z przodu, więc między innymi Noba sobie nie zainstalujecie, bo po prostu nie ma gdzie. Jeśli chodzi o Y, to też wyleciał z naszego konfiguratora niebieski kolor, zastąpiono go innym, e, kolorem. I tutaj też dosyć śmieszna sytuacja z facebookowego forum Tesli. E, mianowicie jednemu z klientów, który zamówił sobie Y w tym niebieskim kolorze, po prostu dostał maila, że, e, no jednak inny kolor, e, pan dostanie, bo tamtego już, e, nie robimy. No i w ogóle, mm, te maile od Tesli miały szereg jeszcze innych ciekawych, mm, em, zmian, między innymi w pewnym momencie, e, panu konfiguracja została zmieniona na model Performance, mimo tego, że zamówił sobie long range'a, także bardzo, bardzo ciekawa kwestia. Dajcie mi znać też, co wy o takim ruchu myślicie, czy taka cena w ogóle, jeśli chodzi o tego typu wyposażenie, się broni, czy to ma sens. Ja się trochę z myślami biję, bo wiele rzeczy, które z tego modelu standard wypadły, według mnie są absolutnie kluczowe, ale z drugiej strony ta dopłata trzydzieści pięć tysięcy do modelu premium to jest bardzo, bardzo dużo, więc dla wielu osób pewnie gdzieś ten próg bólu dwieście tysięcy czy te dwieście pięć, które kosztowało, mm, kosztował Y w wersji R W D, no okaże się nie do przeskoczenia. Nie wiem, nie jestem w stanie Wam powiedzieć i obiecać, jak to będzie wyglądało, ale chyba sugerowałbym jednak czekać na jakieś modele Y z inwentory. To są zawsze samochody, które są prekonfigurowane, czyli nie możecie tam już nic zmienić, nic dodać, ale one są zawsze troszkę tańsze niż to, co sobie wyklikacie sami. Trzeba też uważać, jeśli chodzi o kwestię dotacji, żeby też nie przestrzelić i nie zamówić tego auta na przykład w styczniu, bo wtedy może zamówicie taniej niż konfigurator, ale znowu może nie uda się załapać na dotację. I to wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeśli się czegoś ciekawego dowiedziałeś, to zostaw proszę łapę w górę, możesz też zostawić subskrypcję pod moim kanałem. Bardzo Wam dziękuję za rekordowy odbiór e, odcinka sprzed tygodnia. Byłem w szoku, na dzisiaj chyba ponad jedenaście tysięcy wyświetleń, także ten format newsowy się bardzo dobrze na kanale e, sprawdza i na pewno będę go kontynuował, więc jeśli nie chcesz przegapić kolejnych odcinków, no to zasubskrybuj i co dwa tygodnie, a czasami co tydzień, jeśli się będzie coś więcej działo, będą nowe odcinki wpadać. A za dzisiaj już Wam bardzo dziękuję, no i do następnego.